Cześć, witamy Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy już dzień czwarty naszej podróży po Stanach. Czwarty?
Tak.
Zgadza się. I dzisiaj mamy ekstra dzień, bo jedziemy do Wielkiego Kanionu Colorado, który ja chciałam bardzo, bardzo zobaczyć od bardzo dawna. To było moje takie małe marzenie, więc dzisiaj to się spełni. A dzień zaczynamy standardowo od śniadania. Chłopaki już wybadali teren, bo wcześniej poszli na spacer, kiedy my jeszcze spaliśmy. I polecili nam fajną knajpę, typowo amerykańską, więc dzisiaj tam jedziemy. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczki w górę i oglądamy.
Of course.
Z dnia na dzień Ameryka zaskakuje nas wielkością, wielkością wszystkiego, nawet jedzenia. To są nasze śniadaniowe pancake'i. Ja mam z borówkami, a Patryk z jabłuszkami. Smacznego!
No.
My już w samochodzie, jesteśmy właśnie w drodze do Wielkiego Kanionu, a dzisiaj przejeżdżamy przez stany Arizona, Nevada i dojeżdżamy do Las Vegas. Patryk, pokaż koszulkę. Nawet Patryk ma taką koszulkę tematyczną dzisiaj. Widać, widać. Także zapowiada się fantastyczny dzień i możecie zobaczyć, jak go spędzimy. Już dojechaliśmy do Wielkiego Kanionu, będziemy zaraz wjeżdżać na teren parku i zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. Słoneczko wychodzi, także chyba mamy szczęście.
And your maps, this is your pass.
Thank you.
Take this to the windshield, driver's side. Pass is good for re-entry for 7 days.
Thank you very much.
Have a great day.
Bye. Hello, can I pass? Halo. Dzień dobry.
I think that I'm going to hiding somewhere by a gate.
Za mną Wielki Kanion. Robi naprawdę ogromne wrażenie. Jest tutaj przepięknie. Trzeba to zobaczyć na żywo. Niestety jest trochę kiepska widoczność, bo jest mgła, ale i tak jest naprawdę niesamowicie. Idziemy teraz na kolejny punkt widokowy, nad przepaść. Idziemy robić fotki. Dużo, dużo fotek. I w międzyczasie nagrywam też lookbooka dla Was tak w ogóle. Także po wyjeździe, jak już wrócimy do Polski, to ten film będzie.
Start. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh, I could be the one who saves you from this hard We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. We could run
Patryk się szykuje do swojego nagrania, bo na jego kanale też będą filmy ze Stanów, także już teraz Was zapraszam na nie. Co będziemy nagrywać do Ciebie?
Ciekawostki motoryzacyjne ze Stanów Zjednoczonych. Zapraszam.
Jadąc wypatrzyłam takie fajne miejsce, więc zawróciliśmy, żeby tutaj przyjechać i stoją tutaj różne fajne auta. I zaraz będziemy też tutaj dla Patryka film nagrywać, na który Was zapraszam po raz kolejny. Tutaj na przykład jest, słuchajcie, auto szeryfa. Mega fajna sprawa, a tutaj nawet siedzi jakiś kryminalista w środku. <laughs> Zobaczcie. Znalazłam kolejną fajną rzecz, czyli amerykański autobus. Mega fajny.
Trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming.
Cały czas jesteśmy w drodze do Las Vegas i zatrzymaliśmy się na, nie wiem, środku pustyni, żeby zrobić jakieś fajne zdjęcia. Tak to wygląda. Świerszcze tu chyba świerszczą. Pięknie tu jest po prostu. Pięknie, pięknie, pięknie. Ja szukam jakiejś jaszczurki albo czegoś, ale widoki są naprawdę cudowne. Obkręcę się wam, żebyście to widzieli. Pięknie. Tak jak słuchajcie, w Wielkim Kanionie pogoda była taka dosyć średnia, bo i kropiło, i padało mocniej, i było dosyć chłodno, i wiał wiatr. A czasami było nawet całkiem słonecznie i ciepło, więc pogoda była bardzo różna. Tak tutaj myślę, że już jest tak z 40 stopni. <laughs> Jest bardzo, bardzo gorąco, a jest 17:40. Także naprawdę pogoda ze stanu na stan zmienia się diametralnie.
One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder, and the clouds are closing in.
Przyjechaliśmy do Wendy's, jest to podobno kolejne popularne miejsce w Stanach. Serwują tu burgery, z tego co się zorientowałam, także idziemy spróbować. Tak wygląda moje zamówienie. Wzięłam sobie kolę. Chyba jest jeden rozmiar, albo po prostu pani mnie nie zapytała jaką, ale chciałam małą, więc to chyba jest mała. Do tego wzięłam frytki. Oni mają takie frytki jakby cięte z prawdziwego ziemniaka ze skórką, co jest w sumie fajne, ale są bardzo tłuste. I wzięłam jeszcze jakiegoś...
Burger z Polski nie jedli i nigdy nie zjedli.
<laughs> Jeszcze wzięłam jakiegoś hamburgera i zaraz przetestujemy, czy to jest dobre. A Patryk ma sałateczkę.
Patryk jest wieśniakiem.
A reszta ma to samo co ja.
Ja mam na imię Artiem.
Marcin.
Bo niestety Artur to jest niedopowiedzenie.
Za trudne.
Tak, niestety.
Albo, przepraszam, nie musi być benzyna, może być na przykład grzbiet chrząszcza, tak? Też się mieni takimi kolorami. Wygląda bardzo apetycznie, więc polecam.
Dakan już w sumie powiedział wam wszystko, co powinniście wiedzieć o tym hamburgerze, <laughs> także mnie pozostaje tylko spróbować.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not.